Tajemnice Klonowej Ulicy. Wszystko zaczęło się od telefonu. Odkładałem papierkową robotę na biurko, gdy stary, analogowy telefon w moim gabinecie zadzwonił. Spojrzałem na zegarek, dochodziła godzina dziewiąta piętnaście rano, a ja miałem już dość tego dnia. Szare ściany małego komisariatu w naszej mieścinie przygnębiały mnie coraz bardziej. Może to ten deszcz, który nie przestawał padać od tygodnia, a może zwyczajne zmęczenie. Ale telefon zadzwonił. Odebrałem. Słucham, tu aspirant Kowalski. Starałem się, by mój głos brzmiał bardziej profesjonalnie, niż w rzeczywistości się czułem. Panie aspirancie, głos w słuchawce był wyraźnie zaniepokojony. Coś strasznego się stało, to znaczy, nie wiem, czy to coś poważnego, ale może lepiej pan to sam zobaczy. Proszę mówić wyraźnie, kto mówi i co się dzieje? Nazywam się Tomasz Woźniak, mam dom przy ulicy Klonowej. Właśnie wróciłem z pracy i znalazłem coś w ogródku. To wygląda na kości. Kości? Zazwyczaj nasza miejscowość była tak spokojna, że największym wyzwaniem było złapanie psa bezpańskiego, który ganiał po rynku. Ale kości? Proszę się nie ruszać, zaraz będę. Zabrałem notatnik i płaszcz, wciągnąłem kalosze, nie wiedziałem, czego się spodziewać, ale w deszczu to wszystko i tak mogło się okazać jedną wielką breją. Wyszedłem na ulice, które już w porannym deszczu wyglądały jak z filmu noir. Mokre, błyszczące chodniki, gdzieniegdzie porzucone parasole i kałuże. Idealna sceneria dla kogoś, kto znalazł kości w ogródku. Pod dom Woźniaka dotarłem w kilkanaście minut. Mały, biały domek z zielonym płotem i zadbanym ogródkiem. Zatrzymałem się, żeby spojrzeć na posesję. Wyglądała tak normalnie. Otworzyłem furtkę i ruszyłem w stronę drzwi. Woźniak otworzył drzwi, zanim zdążyłem zapukać. Dzień dobry, panie aspirancie. Tam z tyłu, w ogródku, lepiej pan to zobaczy. Nie ruszałem niczego. Jego twarz była blada, a dłonie lekko drżały. Kiwając głową, ruszyłem za nim przez wąski korytarz, a potem na tyły domu. Ogródek rzeczywiście był zadbany, idealnie przycięte krzewy, równo zasiana trawa. I tam, przy rogu altanki, mała dziura. Nie wyglądała na przypadkową. Obok leżały kości. Kilka niewielkich fragmentów wystających z ziemi. Grzebałem tutaj, żeby zasadzić kwiaty, mówił Woźniak. No i natrafiłem na to. Na początku myślałem, że to jakieś zwierzę, ale... Kucnąłem przy wykopie.
Kości były zbyt duże, by pochodziły od zwierzęcia, przynajmniej od psa czy kota. Zresztą, wyglądały zbyt ludzko. Uważnie obejrzałem miejsce. Kilka fragmentów wystawało spod ziemi, reszta musiała być wciąż zakopana. Ile tego jest? Nie wiem, nie ruszałem ich. Po prostu bałem się. Dobrze pan zrobił. Wstałem, otrzepałem spodnie. Sprawa nabierała powagi. Musiałem powiadomić ekipę dochodzeniową, przywieźć specjalistów, zająć się tą sprawą na poważnie. Ale zanim to zrobię, chciałem jeszcze porozmawiać z sąsiadami. Może ktoś coś widział? Może to stara sprawa, może nie wiem, cokolwiek. Proszę na razie zostawić to miejsce w spokoju. Przyjdziemy tu z ekipą, zabezpieczymy wszystko. A teraz proszę mi powiedzieć, odkąd tu pan mieszka? Woźniak zmarszczył brwi, jakby zastanawiał się nad odpowiedzią. Kupiliśmy ten dom z żoną trzy lata temu. Wcześniej to było puste, nikt tu nie mieszkał, dom stał na sprzedaż przez dobre kilka lat. A poprzedni właściciele? Podobno wyjechali za granicę. Tak nam powiedzieli w biurze nieruchomości. Nie znam szczegółów. Kiwałem głową, robiąc notatki. Może to miało jakieś znaczenie. A może nie. Postanowiłem sprawdzić historię tego miejsca, gdy tylko wrócę na komisariat. Spacer po sąsiedztwie nie przyniósł zbyt wiele. Nikt nic nie widział, nikt nic nie słyszał. Ot, spokojna ulica w małym miasteczku, gdzie wszyscy zajmują się swoimi sprawami. Nikt nie pamiętał poprzednich właścicieli domu, wszyscy znali Woźniaka jako porządnego faceta, który nigdy nikomu nie zawadzał. Ale coś mnie niepokoiło. Być może to sposób, w jaki kości były zakopane zbyt płytko, zbyt niechlujnie, jakby ktoś chciał je szybko ukryć. Dlaczego nikt tego wcześniej nie zauważył? Tyle lat dom stał pusty, a teraz nagle kości wypływają na powierzchnię? Może to przypadek, a może ktoś dobrze wiedział, że nikt tu nie zajrzy. Zabrałem się za przeszukiwanie archiwów, chcąc dowiedzieć się czegoś o historii tego miejsca. Znalazłem coś ciekawego, kilkanaście lat temu w tej okolicy zaginęła kobieta. Nazywała się Anna Majewska, mieszkała kilka domów dalej. Nigdy jej nie odnaleziono. Śledztwo szybko zostało umorzone, bo nie było żadnych dowodów, żadnych podejrzanych. Pomyślałem o kościach. Czy to możliwe, że należały do niej? Zbyt wiele było niewiadomych. Postanowiłem wrócić do Woźniaka. Gdy stanąłem przed jego domem po raz drugi tego dnia, deszcz wciąż padał. Woźniak otworzył drzwi, jakby spodziewał się mojej wizyty.
Panie aspirancie, czy coś pan znalazł? Jeszcze nie, ale mam kilka pytań. Czy pamięta pan coś o Annie Majewskiej? Jego twarz zbladła jeszcze bardziej, a oczy poszerzyły się w wyrazie niepokoju. Majewska zaginęła, prawda? To było dawno temu. Ale dlaczego pan o nią pyta? Zastanawiam się, czy kości w pana ogródku mogą mieć z tym coś wspólnego. To niemożliwe. Woźniak odruchowo cofnął się o krok. Jak to możliwe? Cisza między nami stawała się coraz bardziej gęsta. Coś w jego zachowaniu zaczęło mi nie pasować. Zaczynał się pocić, unikał mojego wzroku. A potem padło pytanie, które całkowicie odmieniło bieg sprawy. Czy był pan związany z tą sprawą? Woźniak spojrzał na mnie, jakbym go spoliczkował. Co? Skąd takie przypuszczenie? Po prostu zadaję pytania. To moja praca. Patrzyliśmy na siebie przez chwilę w milczeniu. W jego oczach widziałem panikę. Wiedziałem, że coś ukrywa. Musiałem tylko dowiedzieć się co. Kolejne dni były jak puzzle, których brakujące elementy z czasem zaczynały się układać. Ekipa śledcza potwierdziła, że kości były ludzkie i pochodziły sprzed kilku lat. Należały do kobiety. To wystarczyło, bym zajął się sprawą z pełnym zaangażowaniem. Woźniak, mimo że początkowo wydawał się jedynie nieszczęśliwym właścicielem domu, zaczynał coraz bardziej stawać się głównym podejrzanym. Jego reakcje były nienaturalne, zbyt ostrożne. Zacząłem drążyć, pytać o jego przeszłość. Dowiedziałem się, że w tamtym czasie, kiedy zaginęła Majewska, był jej bliskim znajomym. Ich relacja była bardziej skomplikowana, niż początkowo sądziłem. Woźniak twierdził, że nie ma z tym nic wspólnego, ale dowody zaczynały się układać w całość. Kiedy znaleźliśmy stare listy, wymieniane między nim a Majewską, stało się jasne, że byli kochankami, a ich związek zakończył się w burzliwy sposób na krótko przed jej zaginięciem. Ale to nie wystarczało. Woźniak był podejrzany, ale potrzebowałem czegoś więcej niż przypuszczenia. Potrzebowałem twardych dowodów. Zacząłem przyglądać się ludziom w sąsiedztwie, kto mógłby mieć coś wspólnego z Majewską. I wtedy pojawiła się nowa postać. Zofia, starsza kobieta, która mieszkała na tej samej ulicy, kilka domów dalej. Była przyjaciółką Majewskiej, a przynajmniej tak twierdziła. Zgłosiła się na komisariat, gdy tylko usłyszała o odkryciu w ogródku Woźniaka. Twierdziła, że Anna była w niebezpiecznym związku, że chciała zerwać z Tomaszem, ale on nie dawał jej spokoju.
Tomasz, on ją kontrolował. Był zazdrosny, wszędzie za nią chodził. Nie dawał jej chwili wytchnienia, powiedziała Zofia, a jej słowa brzmiały jak ostrzeżenie. To dodawało nowej głębi do moich podejrzeń, ale wciąż brakowało konkretów. Kości były dowodem, ale nie wskazywały jednoznacznie na Woźniaka. Musiałem sięgnąć głębiej, znaleźć coś, co powiąże go bezpośrednio z przestępstwem. W końcu trafiłem na przełom. Wracając na komisariat, spojrzałem jeszcze raz na zdjęcia kości i rzeczy, które były z nimi zakopane. Jeden szczegół umknął mi wcześniej, wśród kości znaleziono fragment biżuterii. To była bransoletka, którą nosiła Majewska. Woźniak twierdził, że nigdy nie widział tej bransoletki. Ale to nie była prawda. Zaraz po rozmowie z Zofią sprawdziłem pewien trop. W archiwach znalazłem zdjęcie Majewskiej z Woźniakiem, na którym ona miała tę samą bransoletkę. Był to prezent, który jej podarował na ich rocznicę. To była decydująca poszlaka. Wiedziałem, że teraz mam wystarczająco dużo dowodów, by wezwać Woźniaka na przesłuchanie. Kiedy przyprowadziłem Woźniaka na komisariat, długo próbował zaprzeczać, opierać się, wymyślać nowe kłamstwa. Ale pod presją faktów w końcu pękł. Nie chciałem jej zabić, powiedział, zrozpaczony. To był wypadek. Pokłóciliśmy się, a ona upadła, uderzyła się w głowę. Nie wiedziałem, co robić, spanikowałem. Woźniak, nie mając innego wyjścia, przyznał się do winy. Okazało się, że po jej śmierci, w akcie desperacji, zakopał ciało w swoim ogródku. Przez lata żył z tym ciężarem, aż w końcu prawda wyszła na jaw. Sprawa była zakończona. Tajemnica, która przez lata dręczyła tę małą społeczność, została rozwiązana, a winny poniósł konsekwencje.